Taki dzień jak dziś przypomina także, że wśród nas są ci, których Bóg pozostawił przy życiu, aby mogli dać świadectwo prawdzie. I oni trwają wierni wypowiedzianym przed laty słowom: przysięgam Bogu i Polsce.
To właśnie im, ale także wszystkim, którzy z miłości do ojczyzny walczyli i ginęli, których pamięć pragniemy dziś uczcić, dedykujemy montaż słowno-muzyczny zatytułowany Pamięci tych, co padli. Bądźcie godni.
A potem na kraju runęło niebo. Tłumy obdarte z serca i ciała. I dymił ogniem każdy kęs chleba. I śmierć się stała.
Bo naród złożył i w twoje ręce cząstkę obronnych swoich sił. Więc czyś w radości, czy w udręce, nie wahaj się, byś wroga bił.
Rzuć do ognia kamienie czerwone, niech się w ogniu rozpalona biel. Niech powrócą już lata minione, niech położą się na nas jak cień. Dorzuć jeszcze kamieni do ognia i niech ogień zamieni je w pył. Jak nam życie zmieniało się co dnia, jak bunt, co nam w serca się wrył. Niech otoczy nas fala gorąca, we mgle błądzić normalna to rzecz. Nieustannie wciąż rwać się ku słońcu, choćby za to groziła nam śmierć.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, kładę na ręce ten święty krzyż, znak męki i zbawienia, i przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego.
Dziś idę walczyć, mamo. Może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle, tyle tysięcy poległo polskich żołnierzy. Za wolność naszą i sławę. Ja w Polskę, mamo, tak strasznie wierzę. I w świętość naszej sprawy.
Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma. Tam w getcie głód i nędza i chłód, i gorsza od głodu, od chłodu tęsknota, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies. Choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS.